Witam serdecznie w dzień drugiego półfinału Mistrzostw Świata. Za chwilkę mecz Maroko-Francja, a my przyjrzymy się w sumie temu, co wydarzyło się w ostatnich godzinach. Selekcjoner Belgii zrezygnował ze swojego stanowiska i tutaj Belgia zastosowała bardzo ciekawy przypadek, mianowicie chodzi o to, że robią w sumie w tej chwili casting na selekcjonera. Każdy chętny może się zgłosić. No wiadomo, że mają swoje wymagania, bo szukają kogoś ambitnego, z międzynarodowym doświadczeniem. Wymagają też fachowej wiedzy taktycznej i tego, żeby każdy wybór personalny był poparty jakimiś tam obliczeniami itd., itd. Co ważne, CV i wszystkie podania, które chcemy wysłać i zgłosić się do tego castingu, należy wysłać do 10 stycznia przyszłego roku, także czasu jest coraz mniej, więc wygrywajcie mistrzostwa FIFA i zgłaszajcie się, bo ja na przykład, ja wysyłam od razu.
Yeah!
Marokańskie linie lotnicze w porozumieniu z Qatar Airways miały zorganizować 14 samolotów do przewozu marokańskich kibiców na mecz z Francją. Jak się jednak okazuje, linie po prostu łączenia ze względu na decyzję władz Kataru zostały odwołane bez podawania przyczyny. Także no państwo Katarczycy rozmyślili się i nawet nie powiedzieli dlaczego. Strasznie słabe zachowanie.
Yeah!
W czasie całego mundialu, jak się okazało, nagrywany był serial dokumentalny o czterech kapitanach reprezentacji. Kiedy dokładnie się ukaże ten serial, kiedy będzie jego premiera, jeszcze nie wiadomo. Jednak producentem na pewno jest FIFA, a serial będzie dotykał takich postaci jak Gareth Bale, Simon Kjaer, Romain Saïss oraz Thiago Silva. Także mamy tutaj przedstawione reprezentacje Walii, Danii, Maroka oraz Brazylii. Na pewno ciekawa produkcja, czekam z niecierpliwością.
Yeah!
Jak już wspomniałem, za chwilę odbędzie się mecz Francji z Maroko i tutaj też organizatorzy postanowili się nieco bardziej zabezpieczyć niż w 1/4 meczu Maroko-Portugalia, ponieważ obstawili teren stadionu dodatkowymi siłami zbrojnymi, mam tu na myśli policjantów na koniach oraz policjantów z piesami. Lepsze takie zabezpieczenia niż nic, bo jednak trzeba pamiętać, że marokańscy kibice sprawili ostatnio dość sporo problemów. Co też ciekawe, co widziałem na Twitterze, będzie ich strasznie dużo na stadionie, dlatego tutaj chyba Francja będzie w mniejszości, bo rzeczywiście nawet na zdjęciach widać ogromną falę marokańskich kibiców.
Yeah!
Ode mnie na dzisiaj to tyle. Jutro już poznamy, w zasadzie to dzisiaj, ale jutro się dowiemy, kto będzie w finale. No i co, miłego meczu jak wczoraj i zapraszam na jutro. Do zobaczenia i trzymajcie się.